Jeśli już chcemy usuwać zbędne rzeczy i błędne prawo, to warto byłoby i tutaj także się pochylić nad tematem parytetów. Mianowicie chcielibyśmy dorzucić poprawkę także kolejną jako Konfederacja, usunięcia tych moim zdaniem dyskryminujących ze względu na płeć przepisów prawa. Bo naprawdę kategoryzacja zamiast kryterium indywidualnych zasług w doborze kandydatów to po prostu zwykła dyskryminacja. Jak to jest, gdy w dziesięcioosobowej, na dziesięcioosobowej liście kandydatów muszę odmówić kandydowania ósmej kobiecie, czy siódmej kobiecie już nawet, tylko ze względu na to, że jest kobietą. No jest to typowa dyskryminacja. Jako pełnomocnik wyborczy byłem nawet świadkiem takiego, takiej sytuacji, że jako inny, jak innemu komitetowi odmówili rejestracji listy ze względu tylko i wyłącznie na to, że było zbyt wiele kobiet na tej liście. Moim zdaniem to jest bez sensu. A dlaczego to nie wyborcy powinni wybierać to, kto, kto... No, przede wszystkim trzeba byłoby się zastanawiać nad tym, że to jednak wyborcy powinni decydować o tym, kogo chcą wybrać, a nie to, żeby do, do obowiązywało jakieś kryterium. Dlatego, bo niby dlaczego nie ma obowiązku wystawiania co najmniej dziesięć procent blondynów, piętnaście procent leworęcznych, dwudziestu pięciu procent osób po sześćdziesiątym roku życia na przykład. Czemu nie? Bo jak już idziemy dalej w taką kategoryzację, to możemy dojść do naprawdę absurdalnych wniosków. Jedyną zaletą parytetów jest fakt, że nawet lewica musi tutaj przyznać oczywisty fakt istnienia dwóch płci. To jest jedyna, jedyny aspekt pozytywny tego zapisu. Dlatego jako Konfederacja będziemy zgłaszać poprawki do wymień-, wy-, wyżej wymienionej ustawy. Dziękuję.
Konfederacja, wolność i niepodległość.